Bardzo przepraszam, jak były jakieś niedociągnięcia, jak się coś nie udało.
Nie było. Dobra, nie było żadnych.
I chciałam...
Jest pani wspaniała!
O, dziękuję.
Dokładnie.
Proszę Państwa, wznosimy toast na miłych gości, Kościuszko się cieszy. Zapraszamy pojedynczo i niech się Państwu darzy wszystko, co się ma darzyć.
Patrz Kościuszko na nas z nieba.
Wszystkim. Patrz Kościuszko na nas z nieba. I życzę wszystkiego najlepszego, dobrej podróży do swoich krajów i będziemy w kontakcie i życzę Państwu rychłego powrotu do Szwajcarii i zum Wohl po
Rychłego powrotu do Szwajcarii.
Wiwat!
szwajcarsku.
Zum Wohl.
<laughs> Niech się darzy, zum Wohl.
Na lat sto lat, niech żyją, żyją nam.
Radek.
Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam.
Lat nie,
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam.
nie.
Niech żyją nam.
Proszę Państwa, ja jeszcze chciałbym, przepraszam, ja jeszcze chciałbym tylko po, po, powiedzieć parę słów, bo chcielibyśmy też podziękować naszym wolontariuszom,
Proszę, brawo. Tak.
Tak.
wolontariuszkom, pani Renacie Malinie, pani Grażynie Stęgierskiej, pani Dominice Flik, panu Stanisławowi z małżonką, który zaraz dojedzie. Może weźmie gitarę ze sobą, nie wiemy. Pani Joli Hoster, która robi zdjęcia teraz. To jest tak zwany Team Kościuszko Muzeum, także dla nich wszystkich oklaski i wypijmy zdrówko.
Bardzo, bardzo dziękujemy.
O, dziękujemy za kukułki i prosimy ministerstwo o więcej pieniążków na ten wolontariat.
Na zdrowie!
Tacy weseli jesteście.